Cześć, tu Grzesiek. Mówię do Was nad Mississippi, z krainy, która się nazywa Chestnut County. Jestem koło Galeny. Pośrodku nigdzie, ale tak naprawdę jest to rejon Driftless w Illinois, niedaleko całkiem Chicago, tylko 2,5 godziny drogi i testuję tutaj nowego Apexa. Myślę, że to może być przebój tego sezonu, jeśli chodzi o gravela. Dlaczego? Dlatego, że jest to tania, naprawdę tania grupa 1x12, która będzie dostępna od razu w dwóch wersjach. Mechanicznej, tak jak tutaj widzicie, i apexowej, czyli bezprzewodowej. Ale co jeszcze ważniejsze, od razu premierowo zaprezentowano tak naprawdę dwie grupy w dwóch wariantach. Jest to AXS w wersji gravelowej, czyli XPLR, plus do tego Mallet. I jednocześnie mamy to samo w wariancie mechanicznym, czyli mamy grupę XPLR z mniejszą zębatką z tyłu i tak samo maleta. Co to oznacza? Można wybrać w zależności od tego, kto co lubi, albo mechaniczną z mniejszym zakresem przełożeń, typowo gravelową, albo maletową, albo aksesową, bezprzewodową, ale w dużo niższej cenie niż poprzednie grupy typu Rival. Oczywiście, jak zwykle w przypadku Srama, dostajemy przy tym rozwiązania techniczne znane z wyższych grup. Bezprzewodowa obsługa z możliwością mieszania między innymi grupami, na przykład Rival, ale też oczywiście dużo, dużo wyższe, aż do Reda, bo to jest 1x12 i mechaniczny wariant, który także działa z wyższymi grupami, możemy to mieszać. Dzięki temu macie tutaj rozwiązania znane z grup MTB, zębatka duża, aż do 50 i macie kompatybilność między wszystkimi grupami, które są 1x12 Srama. Jakie są ograniczenia? Jeździłem już przez 2 dni. Pierwszy dzień na tym rowerze na Accessie, drugi dzień na tym rowerze na napędzie mechanicznym. Ograniczenia? Waga przede wszystkim, bo użyto prostszych materiałów. Jest więcej stali, karbonu wcale, zamiast tego jest aluminium, są odrobinę prostsze technologie, ale jest to w gruncie rzeczy mało odczuwalne. Co poza tym? Inny zakres przełożeń. Tutaj, identycznie jak w najtańszych grupach sramowskich MTB, czyli w NX-ie i SX-ie, montowana zębatka tylna jest na starym sprzęgle, powiedzmy, bębenku HG Shimano, czyli mamy zębatkę od 11. Oznacza to, że jednocześnie mamy kompatybilność ze starszymi wersjami kół, ale mamy najmniejszą zębatkę nie 10, jak to zwykle bywa w SRAMie i w bębenku XD, czyli 11. 11,44 w wariancie XPLR i on oczywiście będzie i w mechanicznym, i zwykłym. I jednocześnie zębatkę tak naprawdę identyczną jak w NX-ie 11,50. Brakuje tu minimalnie, nie ma 11, 10,52, mamy 11,50, no ale mamy 12 przełożeń i do wyboru mechanikę i elektronikę. Do tej pory najtańszą grupą był Rival aksesowy, lubiany przez wielu, dlatego że wrażenia z jazdy były bardzo podobne jak w wyższych grupach SRAMa aksesowych, bezprzewodowych. Szczerze powiem, że po jeździe wczoraj na tym aksesie jest to bardzo, bardzo zbliżone. Znów mamy ten sam silnik, ten sam system obsługi, znaną logikę ze SRAMa, nawet kształt manetek nowych jest ten sam. W związku z tym wrażenia z jazdy są bardzo zbliżone. Oczywiście trzeba się liczyć z tym, że to będzie troszeczkę cięższe, ale wyobraźcie sobie, że Apex w stosunku do Rivala waży tylko 100 gramów więcej w tej wersji. Mechaniczny nawet jest o 100 gramów lżejszy od tego aksesowego, w związku z tym znowu ten przyrost wagi jest niewielki w stosunku do poprzednich grup. Co dostajemy? Podsumowując, nową, tanią grupę 1x12 przeznaczoną do graveli albo do rowerów użytkowych, w wariantach do wyboru mechanicznym z różnymi zestawami przełożeń i elektronicznym. Co bym wybrał? Szczerze powiem, nie wiem, w zależności do czego bym roweru potrzebował. Jako rower wyprawowy, bez elektroniki, tak jak ta Salsa, jest to idealne rozwiązanie. Proste, 12 przełożeń, szeroki zakres, jeździć, używać. Dla odmiany lubię logikę działania bezprzewodowych grup SRAMa, więc gdybym chciał jednak czasami się na przykład ścigać, wybrałem wtedy wariant z mniejszą zębatką, gęściej stawiony XPLR. Wybór jak zwykle zależy od Was. I jeszcze jedna rzecz. Będziemy mieli obydwie grupy w teście długodystansowym, który startuje dosłownie w przyszłym tygodniu. Jak z trwałością? Zobaczycie.